Jak mi się podoba ten falowniczek. Tutaj możemy podpiąć jedną baterię, obok możemy wpiąć drugą baterię. Jeszcze możemy wpiąć 4 stringi. No i to, co jest najlepsze, czyli że prąd tutaj jak do UPS-a przychodzi i wychodzi na dom. A ten oto sprytny sofarek to HYT 15 KTL -3 PH. I powiem szczerze, że no nie byłem świadomy, że są tak zarąbiste falowniki fotowoltaiczne, które potrafią pracować jak UPS, z tym, że odbiornikiem nie jest komputer, tylko cały dom.
Tak.
Nie trzeba nic więcej. Przychodzi prąd do domu tutaj, wychodzi tutaj i jak brakuje prądu, a mamy akumulatory, no to pracujemy sobie jak z UPS-em, tylko taki UPS, który no nie ma tam ułamek kilowatogodziny, tylko w Twoim przypadku 20 kilowatogodzin. No, dla mnie rewelacja. Nie byłem świadomy, że coś takiego jest i to jest dla mnie najlepszy falownik na świecie. Jeśli ktoś wie jakieś inne takie falowniki, niech da znać w komentarzach, bo trzeba wiedzieć,